Kiedyś często bolała mnie głowa. Jednym z powodów było to, że kiedy coś robiłem, nie byłem pewny, czy robię to z sensem. Miałem często poczucie, że po prostu coś nie gra, coś wykonuję, ale taką jakąś robotę, podejmuję decyzję, ale to może nie do końca jest to. Jednym z takich obszarów mojego życia było zabezpieczenie siebie oraz moich najbliższych na wypadek, no właśnie, jaki wypadek? Wypadek śmierci, wypadek, wiecie, jakiś, nie wiem, drogowy, cokolwiek, czy też kontuzję, której ja jako sportowiec jestem dosyć często narażony. I często się ubezpieczałem, czy też szukałem różnych innych rozwiązań, żeby właśnie na taki wypadek mieć zabezpieczenie. I ja, i moich najbliższych. Prawda jest taka, czy była taka, że okazało się, że robiłem rzeczy bez sensu i stąd ten właśnie ból głowy. A ból głowy to jest dyskomfort, to jest też stres, a stres wpływa na zdrowie, a my w Powerwalkach idziemy po zdrowie. Więc mam nadzieję, że dzisiaj razem z naszym gościem, Michałem Trędowskim, cześć Michał, serwus, postaramy się i nie tylko mi, ale też i Wam odpowiedzieć na pytanie, jak chronić siebie z głową, tak żeby zabezpieczyć siebie i najbliższych na przyszłość.
Witam, cześć.
Michał, jesteś doradcą finansowym, ekspertem od wealth managementu, doradzasz także i mi, dlatego Michała zaprosiłem na ten dzisiejszy spacer, bo doradza, żeby rzeczy robić z głową i rozsądnie i tak, jak to się mówi, bez większych błędów.
Tak.
Od czego zacząć podejście właśnie do tego tematu, który tutaj wywołałem?
W zasadzie przede wszystkim od analizy tego, czego naprawdę potrzebujemy, tak? No bo możemy wziąć coś gotowego z półki, wziąć rozwiązanie, które, nie wiem, nasz sąsiad, nasz szwagier mają, bo u nich to działało, a niekoniecznie to zadziała u nas, nawet jeśli w ogóle było dobre.
Tak.
Bo może być tak, że im też się wydaje, że rozwiązania, które mieli, były dobre.
Mhm.
Więc pierwsza kwestia to zawsze będzie detekcja potencjalnych ryzyk, tak? No bo jeśli mówimy o zabezpieczaniu się, no to punktem wyjścia jest to, przed jakimi ryzykami chcemy się zabezpieczyć, bo najczęstszy błąd przy ubezpieczaniu się polega na tym, że ludzie kupują ubezpieczenie i zakładają, jestem ubezpieczony, jestem chroniony.
Tak.
Tylko później zagląda się na przykład do takiej umowy, jak to klasycznie jest w ubezpieczeniu grupowym, które teoretycznie jest ubezpieczeniem od wszystkiego. Śmierć rodzica, teścia, urodzenie dziecka, uszczerbek na zdrowiu, wypadek, śmierć, śmierć skutek nieszczęśliwego wypadku. Tylko wszędzie są takie sumy, że na przykład za nowotwór dostajemy 7000 złotych, które przy dzisiejszych kosztach rozchodzi się po kilku rezonansach, wizytach u lekarza i tyle.
Mhm.
A na przykład na wypadek śmierci jesteśmy zabezpieczeni na 30 tysięcy, 50 tysięcy złotych, a kredytu mamy na 500 albo na <clears throat> milion. Więc
I wtedy zaczynają się kłopoty. To pięknie rozpisałeś w swoim newsletterze. Nie wiem, czy jesteście już zapisani do newslettera Michała Trędowskiego. Polecam Wam. Tutaj w linku w opisie, przepraszam, w opisie do tego odcinka znajdziecie i link po prostu do tego newslettera. Dobra, to tyle w temacie. Kontynuuj.
dziękuję bardzo, więc gdyby ktoś na przykład po dzisiaj chciał dostać link do tamtego newslettera starego, do konkretnego tego, w którym to wypuściłem, to zawsze może odezwać się do mnie na priv, to wyślę link stricte do tego, gdzie to rozpisuję, skoro Mateusz stwierdził, że faktycznie było to warte uwagi.
Okej.
Więc pierwsze, co detektuję, to przed czym powinienem się chronić. W następnej kolejności patrzę, jakie sumy będą wystarczające, żeby zabezpieczyć oraz jakie dodatkowe kroki wokół jeszcze tego muszę zrobić.
Tak.
No bo weźmy pierwsze, najbardziej podstawowe ryzyko, śmierć, tak? No to oprócz tego, że muszę policzyć, na jaką sumę powinienem być ubezpieczony, czyli czy starczy na pokrycie kredytu, na ile miesięcy życia starczy, czy druga osoba poradzi sobie samodzielnie finansowo i tak dalej, więc to jest cała szersza analiza tego, żeby suma była odpowiednio dobrana.
Tak. I od razu powiem, że taka analiza nie <laughs> musimy jej robić sami. Tę analizę robimy razem z taką osobą jak Michał. Ja mówię, akurat idziemy z tobą i wiem, że ty się tym zajmujesz i ty mi pomagasz zrozumieć wiele rzeczy. Zresztą co ciekawe, nie przyszedłem na pierwsze spotkanie do Michała samemu, a później przyszliśmy razem z Izą, żeby pomyśleć.
Tak było.
Nawet moi rodzice, którzy napisali dzięki twojej pomocy właściwy i zabezpieczający nas wszystkich testament, zresztą ja też taki napisałem, to też nie musieliśmy odkrywać Ameryki i wiedzieć, jak to robić, tylko właśnie z taką osobą właśnie jak Michał. Dobra, kontynuuj.
<clears throat> Więc jeśli to już mamy policzone dokładnie, no to w następnej kolejności powinniśmy przeanalizować, co mamy dostępne na rynku, żeby teraz znaleźć dobrą umowę. No bo dalej jest ileś detalów w tej umowie, na których możemy się wywalić i ileś niestety kruczków i trików, na których często bazują jacyś agenci, sprzedawcy ubezpieczeń, które powodują, że okazuje się, że umowa nas wcale nie chroni. Na przykład takim najprostszym trikiem jest rywalizowanie ze składką, bo to, co ma wpływ na koszt ubezpieczenia, rywalizowanie składką, z konkurencją, nie?
Rywalizowanie?
No bo zobacz, bo to, co ma wpływ na koszt ubezpieczenia, no to oczywiście jaki zawód wykonujesz, jakie masz sporty ekstremalne, no u Ciebie ryzyko jednak będzie znacznie większe niż u kogoś, kto siedzi w domu, nie żegluje,
Nie, tam żeglarstwo, przecież to siedzenie na łódce z fajką, tutaj wiesz, w czapeczce, wiesz, żadnej tam nie ma.
słoneczko i tak dalej. No
Dokładnie, rzadko kiedy się wypływa, przecież siedzi się w marinie.
oczywiście, po to to jest stworzone, żeby siedzieć w porcie, no ale już czasem się zdarzy, że troszkę mocniej ten wiatr zawieje, więc jednak minimalnie to ryzyko raz na jakiś czas większe wypadnie. No i to też wpłynie na rekalkulację składki. No ale suma ubezpieczenia, no i oczywiście okres ubezpieczenia, bo w ubezpieczeniach jest zupełnie odwrotnie niż w umowach, które znamy. To znaczy, im dłuższy okres ubezpieczenia, tym składka jest droższa, a nie tańsza. Odwrotnie niż jak bierzemy abonament na telefon, na internet na 5 zamiast na 2 lata. Dlaczego? Dlatego, że towarzystwo liczy ryzyko dla średniej wieku. Dzisiaj mnie jako tam na przykład 36-latka i jeśli wezmę na 10 lat 46-latka, a jeśli wezmę na 30 lat, no to będzie musiało uwzględnić się ryzyko, że to ubezpieczenie będzie do 66 roku życia trwało, bo gwarancja, okres ubezpieczenia to jest gwarancja, przez jaki okres towarzystwo nie podniesie nam składki, nie odmówi ubezpieczenia, nie odrzuci, a nie okres, przez który my musimy płacić.
Jasne, bo raz podpisana umowa już taka zostaje, już firma ubezpieczeniowa nie może zmienić tych zasad, prawda?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Więc im dłuższy okres, tym bardziej musi uwzględnić to, że dzisiaj możesz być okazem zdrowia, ale jutro coś może wyjść, no bo doskonale wiesz, że nawet dbając o siebie, też na niektóre rzeczy nie masz wpływu.
Tak. Mhm.
A ile jest osób, które dbają o siebie tak jak ty?
Mhm.
Więc ta kalkulacja tego, że z wiekiem coś będzie przychodziło, no bo u osoby niedbającej o siebie po 40 już ryzyko chociażby chorób serca jest większe, musi być skalkulowane przez towarzystwo.
Mhm. Mhm. No dobrze.
No więc <clears throat> teoretycznie im dłuższy okres, tym drożej, czyli ktoś może powiedzieć, no to lepiej wziąć na krótsze. No nie, no bo jak weźmiesz na 10 lat, a masz na przykład dwuletnie dzieci, więc potrzebujesz na, nie wiem, 20-22 lata do skończenia ich studiów i w dziewiątym roku zachorujesz i stan twój zdrowia będzie się pogarszał, no to w 10.
Mhm. Tak. Mhm.
towarzystwo ci nie odnowi tego ubezpieczenia.
Tak.
No i można powiedzieć tak brutalnie, i jeśli będzie stan agonalny, ale jeszcze nie zgon, to w zasadzie lepiej powiedzieć lekarzom, żeby oni cię dobili, bo chociaż żona dostanie odszkodowanie.
Mhm. Mhm. Słuchaj, z tego co mówisz, to widać, że się znasz na tej rzeczy. Już nie chciałbym wchodzić zbyt głęboko w te technikalia składek ubezpieczeniowych, jak to wszystko działa i tak dalej, bo my nie musimy się na tym znać, prawda?
Okej.
Powinniśmy przede wszystkim, na czym mi zależy podczas dzisiejszego spaceru, naszego Power Walka, do którego Was zachęcamy, żebyście w ogóle szli i nas słuchali, bo wiedza lepiej utrwala się w ruchu. Tak powiedziała, tak mówi nauka i potwierdziła to doktor Joanna Wojsiat nam ostatnio podczas Power Walka. Więc wracając do tego, chciałbym, żebyśmy zrozumieli, na czym to wszystko polega i jak powinniśmy podejść do tematu, czyli właśnie czy zrobić to samemu, czy pójść po prostu do ubezpieczalni i wziąć pierwszą z półki polisę, czy to na życie, czy to na zdrowie, czy okej, mam z firmy, z pracy jakieś ubezpieczenie, to mi to wystarczy. Okazuje się, że nie, tak jak napisałeś to w swoim newsletterze i pewno zaraz to też potwierdzisz, prawda, że tamto ubezpieczenie takie, które nam spada z jakiejś tam z nieba, bo gdzieś tam pracujemy, to jest tylko dodatek, prawda?
Dokładnie tak, no bo jeśli coś jest gotowcem, to nie będzie dopasowane to do nas, to raz.
Tak.
A dwa, że jeśli jest powiązany z naszą pracą, no to jeśli jutro zrezygnujemy z pracy albo nas zwolnią, to tracimy ubezpieczenie grupowe.
Mhm. Tak.
Jeśli stan zdrowia już się nam pogorszył, no to już znowu się nie ubezpieczymy w tym czasie.
Tak. No. Bo ja popełniłem jeszcze, tylko powiem, jaki błąd na samym początku, bo ja poszedłem po prostu i wykupiłem sobie kiedyś, dawno temu, nie wiem, z 15 lat temu ubezpieczenie na życie. Ale takie po prostu poszedłem i kupiłem sobie ubezpieczenie. Ale po 2 latach, płacąc składkę, jak tak trochę pomyślałem i przyjrzałem się, to po prostu powiedziałem, że to jest bez sensu. I zrezygnowałem z tego. I możemy tutaj prosto pójść.
Dobra.
I dopiero po jakimś czasie wróciłem do tego tematu i wróciłem do ubezpieczenia po rozmowie właśnie z tobą, bo w końcu zrozumiałem, że to za każdym razem trzeba odpowiednio dopasować indywidualnie, prawda? No, to teraz jakbyś mógł ten temat pociągnąć.
Dokładnie tak, więc w pierwszej kolejności, tak jak już wcześniej mówiłem, detektujemy te ryzyka, żeby to pasować indywidualnie. Śmierć, jaka suma ubezpieczenia, to jest zawsze pierwsze. Później dorzucamy rzeczy obok ubezpieczenia, czyli śmierć, ubezpieczenie na wypadek śmierci nie będzie wystarczające, jeśli nie będziemy mieli testamentu, o którym wspomniał tutaj Mateusz, no bo musimy jeszcze zobaczyć, kto po nas dziedziczy, no bo bardzo dużo osób nie wie, ale jak ma nieletnie dzieci, to ma problem, no bo mówi, jak ja zginę, moja druga połówka i dzieci dziedziczą mój majątek w odpowiednich częściach, no to to jest ok, no bo i tak żona, mąż, partner, partnerka będą opiekunem prawnym dzieci, więc będą mieli wszystko pod kontrolą.
Mhm.
No niestety nie, majątkiem nieletnich dzieci nie zarządza opiekun prawny, tylko zarządza sąd i wtedy okazuje się, że bez zgody sądu nie możemy ruszyć pieniędzy z konta, sprzedać nieruchomości, bo ktoś chce się przeprowadzić i tak dalej, więc znowu nie wystarczy tylko dobrać nawet odpowiedniego ubezpieczenia.
Mhm.
Czyli w pierwszej kolejności przed czym chcemy być chronieni.
Mhm.
Drugie, no to dobry, odpowiedni zakres, okres ubezpieczenia, te wszystkie kruczki, na które możemy się złapać, z którymi może już zbyt wszedłem wcześniej w technikalia, ale których po prostu musimy być świadomi. I w następnej kolejności wszystkie te dodatkowe rzeczy.
Mhm.
Obok śmierci podstawowe ryzyko, no to jest niezdolność do wykonywania zawodu, w zależności co robimy. I tutaj znowu drobna różnica w słowach, a ogromne znaczenie i to warto, żeby każdy wiedział.
Mhm.
Jest ogromna różnica między niezdolnością do pracy a wykonywania zawodu.
A wytłumacz proszę, na czym ta różnica polega?
Niezdolność do pracy oznacza niezdolność do jakiejkolwiek pracy zarobkowej, a do wykonywania zawodu, no to twojego konkretnego zawodu, tak?
Mhm.
No więc na przykład w twoim zawodzie, powiedzmy, że nie byłbyś tyle co sportowcem olimpijczykiem, a takim żeglarzem, który no, obwozi ludzi po świecie
Mhm. Mhm. Tak, zarabia na pływaniu łódkami.
z załogą, tak?
Tak.
No to musisz mieć sprawne ręce, nogi, oczy, głowę, w zasadzie wszystko, no bo musisz być permanentnie na stand-by'u i też szybko reagować.
Mhm. Tak. Tak. Mhm.
Więc jeśli odpukać, miałbyś jakiś paraliż ręki, nogi, ucięło ci, no to przestajesz być zdolny do wykonywania zawodu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale zdolny do pracy jesteś, bo bez jednej nogi, bez dwóch nóg możesz być telemarketerem na infolinii, programistą, możesz wykonywać dużo innych zawodów.
Tak. Mhm.
I nagle okazuje się, że coś, do czego się przygotowywałeś latami, okazuje się, że nie pozwala, że już nie możesz tego wykonywać, nie zarabiasz, a twoje ubezpieczenie przez różnicę paru zdań nie zadziałało.
Mhm. Tak. Czyli w oczach ubezpieczyciela ma to olbrzymie znaczenie. Oni mogą się po pewnym czasie albo w przypadku takiego wypadku wyprzeć po prostu wypłaty ubezpieczenia, bo mogę dalej uprawiać inny zawód, a od tego byłem uzależniony, tak? Ubezpieczony, dobrze mówię?
Tak, i nawet nie można w tym momencie powiedzieć, że się wypierają wypłaty ubezpieczenia, tylko zgodnie z ogólnymi warunkami nie straciłeś zdolności do pracy, więc oni się niczego nie wypierają, ty po prostu miałeś co innego, niż ci się wydawało, że masz i to jest niestety bardzo częsty problem, bo oczywiście to nie jest tak, że ubezpieczalnie są święte, nie będą szukać dziury w całym i tak dalej, no bo czasem będą, czasem nie.
Mhm. Tak. No właśnie.
Natomiast no, punktem wyjścia jest to, czy w ogóle mam dobrze skonstruowaną umowę, no bo jeśli nie mam, no to to nie jest kwestia, że oni szukają dziury w całym, to po prostu zawarłem ubezpieczenie, które w ogóle nie zawiera to, czego chciałem.
Tak. Jasne.
Często nieświadomie, a czasami dlatego, że ktoś mnie wprowadził w błąd, tak?
Mhm.
Bo miałem dobrą ofertę na stole, porównałem z konkurencją, a niestety ktoś z konkurencji właśnie rywalizował ceną i zrobił parę myków, żeby wyglądało taniej, a nie dawało to, czego chcę.
Mhm. Tak. Jasne. Dałeś kilka takich przykładów na początku, mówiąc o tym, że nie wiem, mamy ubezpieczenie, ale w przypadku śmierci wypłata jest dużo mniejsza niż tak naprawdę kwota chociażby kredytu do spłacenia. No i jest klops. Pewno zdarzyłeś się, zmierzyłeś się z różnymi takimi sytuacjami u swoich klientów. Na co należy zwrócić uwagę, podejmując decyzję o ubezpieczeniu, chcąc chronić w przypadku jakiegoś wypadku czy śmierci swoich najbliższych? Daj kilka takich przykładów, proszę.
Na co zwrócić uwagę w pierwszej kolejności, tak?
Tak.
No według mnie w pierwszej kolejności policzyć, ile mam długów i to będzie baza wyjścia do tego, ile muszę zostawić rodzinie.
Mhm. Tak.
W następnej kolejności zobowiązań, tak, no bo kredyt hipoteczny jest może długiem płaconym na czas, ale dalej długiem zobowiązaniem, sensownym, no bo jak mam spłacać komuś za wynajem, to lepiej, żebym spłacał sobie, ale dalej jest tym zobowiązaniem.
Długów masz na myśli zobowiązań. Tak.
Następne, co muszę patrzeć, no to
Poczekaj, Michał, poczekaj. Przepraszamy wszystkich za te hałasy, które tutaj się wdzierają, ale właśnie służby miejskie tutaj porządkowe
odkurzają.
odkurzają wejście na plażę.
Bo maszerujemy tutaj sobie o poranku w Gdańsku Brzeźnie, no i właśnie no, takie rzeczy się dzieją. A to jest podcast w ruchu, moi drodzy. Ten Power Walk to nie siedzimy w studiu nagrań, gdzie wszystko jest wyciszone, tylko my po prostu idziemy i ludzie tutaj i biegają, i chodzą na swoje power walki, i jeżdżą na rowerach.
To za nami to nie jest green screen.
No właśnie, <laughs> o dobre, dobre. No a tam dla tych z Was, którzy nas oglądają, za tymi wydmami jest morze, po którym dzisiaj będę ze swoją załogą żeglował. Dobra, wracając do tematu właśnie. Czyli mówisz, wspominałeś o zobowiązaniach, o długach.
Tak. Następne co? No to patrzę, jak sobie rodzina poradzi beze mnie, no bo jeśli jestem głównym żywicielem rodziny, no to muszę jeszcze dodatkowo uwzględnić to, jaka luka powstanie w budżecie,
Tak. Mhm. Mhm.
gdyby mnie zabrakło. To jeśli chodzi o życie, jak podejść. Dalej popatrzeć, czy nawet jeśli sumy są wystarczające, to czy ubezpieczenie jest moje własne, czy bankowe. Bo ubezpieczenia bankowe niestety, ale najczęściej nie działają,
No, a to ciekawe, dlaczego?
bo są ubezpieczeniami grupowymi, do których się przystępuje z automatu. Bez ankiety medycznej, bez formularza wykonywanego zawodu, ryzyk, sportów ekstremalnych oraz są bardzo często odnawiane co roku z wykluczeniem skutków chorób, które miały miejsce przed zawarciem umowy ubezpieczenia, tak? No bo jeśli nie mamy ankiety medycznej, nie zawieramy ubezpieczenia na ileś lat, no to ubezpieczenie musi, będąc odnawiane, po prostu z automatu wykluczać rzeczy wcześniej.
Tak.
No i może się okazać, że dzisiaj jako zdrowa osoba biorę kredyt, przystępuję do kredytu wraz z ubezpieczeniem. Za 5 lat zachorowałem na zawał, przyszedłem, żyję sobie, funkcjonuję, no i za kolejne 5 lat przyszedłem drugi zawał, nastąpił zgon, rodzina nie dostała ani złotówki odszkodowania, no bo drugi zgon, drugi zawał był skutkiem choroby wieńcowej, którą nabyłem po pierwszym zawale.
Mhm. Mhm. Mhm.
No więc jest już automatycznie wykluczenie i wtedy często się okazuje, że ktoś właśnie myśli, że jest ubezpieczony, kupił ubezpieczenie, a tak naprawdę rodzina nie jest chroniona. I to są case'y, w których
Mhm.
właśnie rodzina budzi się z tą przysłowiową ręką w nocniku, nie dlatego, że nie zadbała o coś, bo zadbała, miała to ubezpieczenie, tylko właśnie nie przeanalizowała dostatecznie, nie była świadoma tego, w których case'ach to zadziała, w których po prostu nie.
Tak. Mhm. Mhm. Okej. Ile czasu myślisz, że trzeba poświęcić, nawet licząc w godzinach, na taką, po pierwsze, inwentaryzację tego, co mamy, albo właśnie podejście do tematu na nowo, że nic nie mamy, ale chcemy na to zwrócić uwagę, bo ktoś właśnie podczas takiego naszego power walka pomyślał, a jednak to jest ważne, a jednak zrobię to dla siebie i dla swoich najbliższych.
i chcę się umówić z taką osobą jak ty albo w ogóle z tobą. To ile czasu zazwyczaj to zajmuje, żeby dobrze zrobić robotę?
2 godziny, 2,5 godziny, tak? Czyli jeśli już mam jakieś umowy, no to powiedzmy pół godziny zabierze mi znalezienie ich, przygotowanie, zrzucenie wcześniej doradcy na maila, żeby przeanalizował.
Mhm. Mhm.
Godzinę spotkanie, gdzie wspólnie omawiamy potrzeby, dobieramy, liczymy, co na jakie sumy by było potrzebne.
Mhm.
Później po stronie naszej, mówię naszej, no bo to też z reguły nie robię ja, robię mój zespół, przygotowuję ubezpieczenia i tak dalej.
Mhm.
No to jest przygotowanie już konkretnych ofert, wybór na rynku. No i ta druga godzina wspólna, no to jest moment, gdzie już omawiamy, co zostało przygotowane. Jeśli odpowiada klientowi, no to zawieramy, procesujemy umowy i tyle, więc to jest 2,5 godziny czasu, jeśli ktoś coś miał.
Mhm.
Jeśli dorzucimy jeszcze do tego spisanie testamentu, to jest 2 godziny 40 minut, bo spisanie testamentu to jest 10 minut, o ile nie musi być notarialny, bo w niektórych przypadkach testament musi być notarialny, w niektórych nie.
Mhm. Okej.
Jeśli notarialny, no to godzinka u notariusza to jest też 15 minut, spisanie testamentu przygotowanego wcześniej przez prawnika, ale liczę dojazd w tą i z powrotem, tak?
Mhm. Tak.
Bo pamiętajmy, notariusz nie doradza, jak ułożyć testament. Notariusz formalizuje go, jeśli testament musi być notarialny, bo w niektórych przypadkach wystarczy odręczny.
Mhm.
To też myślę, że może być istotne. Wiążący testament to jest taki napisany w całości odręcznie, czyli nie wydrukowany i podpisany.
Mhm. Tak.
To jest jeden z najczęstszych błędów. Taki testament nie działa, nie ma żadnej wartości, tylko napisany odręcznie i to przez każdego samodzielnie.
Tak. Tak.
Nie może być tak, że ja nie mam czasu, to żona wypisze go odręcznie za mnie, a ja się tylko podpiszę, bo to też jej za dużo nie da.
Mhm. Kto później sprawdza testament z ciekawości jestem w przypadku śmierci, to komu się później przedstawia testament?
Do sądu. Wszystko już sąd, który procesuje procedurę spadkową,
Wszystko do sądu. Okej. Tak.
to wszystko analizuje. Oczywiście ewentualnie potencjalni spadkobiercy czy prawnicy spadkobierców, którzy zostali wyłączeni z tego testamentu.
Mhm.
Natomiast najczęściej testament nie wiąże się z wyłączaniem kogoś, że temu dziecku chce dać, a temu nie chce dać.
Mhm.
Najczęściej właśnie się wiąże z rozwiązywaniem tych problematycznych case'ów, gdzie jest sąd, gdzie jest dziecko nieletnie i tak dalej, więc częściej stosuje się testament w zupełnie innych przypadkach niż znamy to z amerykańskich filmów.
Tak. Tak. Michał, bardzo Ci dziękuję za fajny spacer.
Dziękuję bardzo.
Dużo, dużo, dużo fajnych wskazówek, inspiracji, ale myślę, że przede wszystkim mądrych treści nam tutaj dałeś. Tak jak wspomniałem, tutaj w opisie macie link do e-newslettera Michała, ale też i kontakt. Pomyślcie o tym, czy nie warto na to poświęcić trochę uwagi, bo moim zdaniem warto. Ja sam to zobaczyłem i teraz śpię spokojnie.
Cieszę się bardzo i zawsze z przyjemnością pomagam, więc od lat ta nasza współpraca mnie cieszy.
No właśnie. Fajnie. No właśnie. I jeszcze tylko powiem, że to nie jest pierwszy raz, kiedy Michał jest na naszym Power Walku. Byłeś już wcześniej, mówiłeś też o czerwonej teczce i o poduszce finansowej, nie związanej z ubezpieczeniami, chociaż tam trochę było o ubezpieczeniach.
Tak? Trochę jest, bo znowu ta czerwona teczka wiąże się ze śmiercią, z dziedziczeniem, a ubezpieczenia są z tym powiązane, więc
Tak. No właśnie. Wszystko się wiąże gdzieś tam w całość, więc jeżeli byście chcieli więcej o tym wszystkim posłuchać, to zajrzyjcie do archiwum Power Walków, bo tam jest także dużo fajnych, cennych treści. Dzięki, Michał, jeszcze raz.
dziękuję bardzo za zaproszenie i pewnie do zobaczenia jeszcze na tych porannych spacerach, które
No właśnie. Tak, tak. Które są dla ciebie.
coraz łatwiej mi wstawać. Przyznaję, dalej to nie jest łatwe, ale z każdym kolejnym faktycznie jakoś tak mniej ta godzina boli.
Bo to nie jest twoja godzina, co?
To nie jest moja godzina 7, to jest zazwyczaj pobudka u mnie, więc a my tutaj już <laughs> o tej godzinie to już jestem w drodze z powrotem, ale prawda jest taka, że z każdym kolejnym razem jakoś jest łatwiej, więc chyba we wszystkim, jak zrobisz.
No właśnie. A my tutaj 6:15 zaczynamy. No właśnie. Tak. Można dokonać zmiany i się przestawić, ale oczywiście nic na siłę. Niech każdy chodzi o swojej porze i wstaje o swojej porze. Ważne jest to, żeby się dobrze wyspać i dopasować to do swoich, nie wiem, rutyn i potrzeb. Moi drodzy, zapraszam Was od razu na jutrzejszy Power Walk, który poprowadzi Wojtek Hera. Nie wiemy, na jaki temat tutaj będzie mówił Wojtek, bo on zawsze ma dla nas jakąś niespodziankę, ale te niespodzianki są właśnie bardzo fajne, więc widzimy się jutro o 6:15 Power Walk z Wojtkiem Herą. Michał, jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dobrego dnia Wam życzymy. Trzymajcie się, pa pa. Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym Power Walk jest Mutli.Life, Twój asystent zdrowia i rozwoju od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był Power Walk, Twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.